Siemano, Międzynarodowy Dzień Sportu w My Company Polska. Ze mną jest tym razem gość z Krakowa, Łukasz, startup Orlikfy.
Tak jest.
Siemano.
Cześć.
Nie przywiozłeś żadnych bajgli, czy tam obwarzanków, jak się mówi w Krakowie.
Obwarzanki, nie, no bajgle to nie, obwarzanki, obwarzanki, tak jest. No nie przywiozłem, no niestety spieszyłem się z rana, ale następnym razem.
Następnym razem. Orlikfy. Czym jest Orlikfy?
Orlikfy służy do wspomagania organizacji gierek orlikowych, do szukania gierek orlikowych. Jest stworzona właśnie dla ludzi, którzy ogarniają jakby cały ten system zamawiania orlika, ale też dla graczy, którzy chcą szukać sobie tych gierek. Jakby ułatwia procesy.
Mhm.
Ja organizowałem gierki, gram na orlikach od 15 lat, wiem, z czym się to łączy, zwłaszcza jak się jest tym organizatorem i przykładowo, na ostatni dzień wypada nam 3-4 zawodników, przychodzą nam ludzie obcy, często szukani na siłę na Facebooku, niektórzy nie zapłacą pieniędzy za tego orlika i my jakby wspomagamy to wszystko w naszej aplikacji.
Mhm. W czym w takim razie to narzędzie jest lepsze od tych właśnie przysłowiowych facebookowych grupek do szukania ludzi?
No można powiedzieć, że tak jak kiedyś szukało taksówki przez telefon, tak powstał Uber czy Bolt i tak samo my działamy. My jakby wspieramy wszystkie te procesy, automatyzujemy je. Przykładowo, zamiast pisać co tydzień jakby no, o tych gierkach, szukać i pytać ludzi na Messengerze, na WhatsAppie, wszystko jakby mamy w jednym miejscu. Raz stwarzając gierkę, tak naprawdę ona dzieje się automatycznie co tydzień, tworzy się, ludzie się dodają do listy, organizator może sobie zapisywać zaznaczyć w szybki sposób, kto zapłacił, a kto nie. Będziemy mieć też płatności w aplikacji, także to będzie jeszcze bardziej ułatwione dla organizatora. Często tak bywało, że ci organizatorzy albo siedzieli na Excelach i zapisywali to wszystko, albo z notatnikiem, z długopisem przychodzili na boisko i zapisywali od każdego, kto zapłacił, a kto nie. Więc tak naprawdę jakby wspomagamy tą organizację. Działamy od sierpnia w Krakowie. Na ten moment mamy 3000 użytkowników.
Mhm.
Ludzie sobie to chwalą, zwłaszcza organizatorzy. Jakby dostajemy dużo takiego pozytywnego feedbacku, że no ułatwia im to życie, tak? Bo jakby ten dzień gierki no jest bardzo stresujący, tym bardziej jak, nie wiem, pracujemy, właśnie nam odpadną zawodnicy, ponieważ nie wiem, ktoś jest chory, córka potrzebuje pomocy, syn, to różne wypadki się zdarzają. No i jakby my to wszystko ułatwiamy tak naprawdę.
Jesteście takim Uberem dla entuzjastów piłki nożnej.
Dokładnie tak, dokładnie tak. My jakby wspieramy te wszystkie procesy. Będziemy teraz jeszcze wprowadzać system punktowy, dzięki którym ludzie za granie, organizowanie, zapraszanie znajomych będą mogli zgarnąć nagrody i zniżki, także jakby tutaj jest kolejny plus do tego, żeby korzystać z Orlikfy.
Mhm.
No i tak jak mówię, no na ten moment Bywałem tak na trzech, czterech tych gierkach w tamtym roku, kiedy zrobiliśmy to w Krakowie. No i ludzie bardzo sobie chwalili funkcję mapy na przykład, wszystkie informacje są w jednym miejscu. Ja jak szukam gierki, mogę sobie szybko ustalić poziom tej gierki, kogo brakuje. Jakby wszystko widzę w jednym miejscu, tak? Nie muszę się dogadywać z organizatorem, dopytywać o niektóre rzeczy. Bardzo często to na tych dyskusjach facebookowych wygląda to tak, że nie wiem, ktoś zapomni dodać właśnie, o której jest gierka, jaki jest poziom, ilu graczy brakuje. Jest taki no, duży chaos, tak?
Mhm.
Zwłaszcza, że jakby no, grupki facebookowe nie są odpowiednim narzędziem do dobrej filtracji, powiedzmy, takich rzeczy.
Ten poziom gierek jest fajny, bo też ilekroć gram na Orlikach, to widzę jakieś takie dwa podejścia. Kiedyś umawiałem się na Orlika i osoba napisała, że no słuchajcie, poziom jest taki raczej bardzo amatorski, nie? Po czym przychodzę na tę gierkę, no i jeżeli to był poziom amatorski, to naprawdę ja chyba byłem na poziomie bardzo amatorskim.
Okej, jakby u nas też tworzymy kulturę w aplikacji. Organizator może dawać kartki oraz komplementy. No i przykładowo, jakbyś przyszedł jako to bardzo amatorski, bardzo możliwe, że mógłbyś dostać żółtą kartkę za to, że nie przyszedłeś z tym poziomem, w którym jakby ta gierka się odbywała.
Mhm.
Także pilnujemy tej kultury. Jakby niektórzy ludzie czasami nie przychodzą, organizator może dać tą czerwoną kartkę, wtedy gracz nie może uczestniczyć w gierce, jest to też widoczne dla innych organizatorów. Jakby to dużo pomaga w tej organizacji, bo są te problemy na Facebooku, a na Facebooku ciężko, nie wiem, utrzymać jakąś czarną listę albo powiedzmy, nie wiem, listę zbanowanych osób.
To prawda. I powiedziałeś też o tych punktach i nagrodach. Czyli jak rozumiem, wy już rozmawiacie z potencjalnymi partnerami, którzy te nagrody udostępniają i będą jakby udostępniać kolejne.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Jesteśmy teraz na fazie budowania baz w innych miastach. Jakby w Krakowie nam to fajnie wyszło i teraz chcemy się skupić na innych miastach, ale jednocześnie też rozmawiamy z różnymi firmami. Przykładowo w Krakowie mamy barbera oraz fizjoterapeutę, także no to już jest fajny plus. Myślę, że w tym roku, jeśli będzie większa ilość użytkowników aplikacji, to też inne firmy większe są jakby zainteresowane współpracą z nami.
Mhm. Czyli które miasta otwieracie na ten moment?
No, w sumie głównie największe. Warszawę, Gdańsk mamy w planach, Poznań, Wrocław i bodajże Lublin na ten moment.
Mhm. Czy jakaś runda finansowa się szykuje?
Na razie nie. My wszystko robimy sami, za własne pieniądze, po pracy można powiedzieć, więc tak naprawdę to jest taki startup w startupie jakby. To jest wszystko robione w garażu, można powiedzieć. Ale zastanawiam się, jakby no jesteśmy cały czas otwarci na to wszystko, no tylko też musimy być więksi, tak? Jak będziemy więksi, to myślę, że jakby tutaj zainteresowanie też będzie większe.
Dobrze, a my będziemy z pewnością śledzić. Wielkie dzięki za rozmowę. Łukasz, startup Orlikfy.